Cześć, z tej strony Michał. Dzisiejszy materiał o tym, w jakiej formie działalności możemy flipować, czy robić to po prostu jako osoba fizyczna, jako spółka z o.o., czy też może w ramach działalności gospodarczej. Na początek chciałbym może powiedzieć o po prostu prowadzeniu takiej działalności jako osoba fizyczna. Muszę przyznać, że jest to chyba najłatwiejsza forma i taka najbardziej przystępna dla osób, które zaczynają. Dlaczego? No, ponieważ nie musimy bawić się specjalnie z fakturami. W zasadzie, jeżeli będziemy sprzedawać takie mieszkanie, zrobimy remont, załóżmy za 100 tysięcy, mieszkanie kupiliśmy za 400, mamy całkowity koszt 500 tysięcy, sprzedaliśmy za 600, zostaje nam do rozliczenia 100 tysięcy, do opodatkowania 100 tysięcy, no bo 600 minus 500 daje nam 100 tysięcy. Jest to bardzo proste. Natomiast w momencie, kiedy już zakładamy spółkę z o.o., problem nam się robi tego typu, że no musimy już tutaj księgować w zasadzie każdą fakturę, każdy wydatek. Działając jako osoba fizyczna, tak naprawdę nie musimy w zasadzie robić nic. Po prostu kupujemy mieszkanie, przeprowadzamy remont, sprzedajemy to mieszkanie. No jest to bardzo, ale to bardzo proste. Natomiast gdzie może pojawić się problem? No problem może pojawić się tutaj, jeżeli będziemy chcieli takich mieszkań robić więcej. No jeżeli byśmy mieli w planie robić 2-3 mieszkania w roku, no to Urząd Skarbowy może się już tym zainteresować. Tak naprawdę jaka jest liczba mieszkań, które możemy sflipować jako osoba fizyczna? Tego nie wiadomo. To musielibyśmy wystąpić o interpretację do Urzędu Skarbowego. Natomiast próbując też zrobić jedną z takich interpretacji do Urzędu Skarbowego i pytając właśnie o jedną z tego typu rzeczy, już nie pamiętam, czy to dotyczyło właśnie potrzeby założenia spółki z o.o., czy też jeszcze jakiejś innej rzeczy, ale oni chcieli już od nas jakieś konkretne dane, na których mają pracować. Natomiast mi chodziło o jakąś rzecz, która dopiero nastanie, o coś, co jeszcze się nie wydarzyło. Ja po prostu chciałem zapytać o to, czy mogę na przykład sflipować 2-3 mieszkania w roku. No natomiast takiej informacji nie można było uzyskać, ponieważ oni bazują tylko i mogą nam odpowiedzieć, jeżeli podamy już na przykład konkretny adres nieruchomości, jaka będzie wielkość, jakie będzie coś. No, jest to w zasadzie nie do ogarnięcia, no bo jak można mieć takie dane, jeżeli po prostu my nawet nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy uda nam się sprzedać 2 mieszkania w ciągu roku, czy 3 mieszkania, więc no niestety system podatkowy w Polsce jest dość skomplikowany i często gdzieś tam trzeba robić to po omacku, więc no, Jest to tak naprawdę nasz wybór, czy chcemy się narażać, czy nie chcemy się narażać. Tak naprawdę i tak odprowadzamy podatek jako osoba fizyczna sprzedając, no ale cóż, Urząd Skarbowy może nam się i tak czepić, że nie robimy tego właśnie w formie działalności gospodarczej, czy też spółki. To, co można powiedzieć, jest wadą w momencie, kiedy flipujemy jako osoba fizyczna, no że tak naprawdę odpowiadamy całym swoim majątkiem, więc jeżeli gdzieś tam potknie nam się noga, nie wiem, kupimy mieszkanie, załóżmy, podpisując z kimś jakąś umowę, że je sprzedamy do tego i tego terminu, no możemy mieć problem, bo po prostu to wtedy już rzuca cień na cały nasz majątek, który mamy, więc jeżeli coś poszłoby nie tak, no to nie tylko jakby to mieszkanie ma problem, tak jakby było w spółce z o.o. Jeżeli byśmy założyli spółkę z o.o., kupili jakieś mieszkanie, no to odpowiadam tylko do wysokości majątku spółki. No chyba że popełnimy jakieś rażące błędy jako prezes zarządu, czy też zarząd, no to wtedy możemy też zostać pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Powiedzmy teraz o kolejnej formie, a więc działalność gospodarcza. Tutaj jest na pewno plusem forma założenia, no bo wystarczy po prostu pójść do urzędu, założyć sobie działalność gospodarczą i tak naprawdę już od następnego dnia możemy zacząć działać. Nasza firma po prostu jest normalnie zarejestrowana i możemy zacząć prowadzić naszą działalność. Nie musimy się też bawić w fakturowanie, nie musimy się też bawić w robienie jakichś pożyczek do spółki, w dokumentację, w robienie sprawozdań. No jest to też dosyć klarowne. Możemy rozliczać się na tak zwanej księdze przychodów, rozchodów, więc jest to też taka uproszczona forma prowadzenia działalności gospodarczej. Wystarczy też, że będziemy mieć po prostu dane faktury, zliczymy je sobie, wyciągniemy jakąś tam całą kwotę, która nam wyszła i po prostu będziemy rozliczać się z urzędem skarbowym. Natomiast co jest największym minusem według mnie, prowadząc działalność gospodarczą, no to też odpowiadamy całym swoim majątkiem, to jest jedna rzecz, ale druga rzecz to, że musimy już płacić pełne składki ZUS-owskie. No to wszystko jak pozbieramy do kupy, no to może nam się uzbierać ponad 1500 złotych tych wszystkich składek, no co jakby w ciągu roku no daje już pokaźną sumę idącą w kilkanaście tysięcy złotych. Więc tutaj musimy też bardzo na to zwrócić uwagę. Co prawda księgowość będzie tańsza, jeżeli nie będziemy ogarniać tego sami. Będziemy chcieli zatrudnić księgowego, który nam ogarnie to wszystko, no to będzie to dosyć tanie. Natomiast no, te składki ZUS-owskie będziemy musieli płacić już dosyć duże. Tak więc można powiedzieć, czy to działalność gospodarcza, czy działalność jako osoba fizyczna, tutaj ta największa różnica polega na tym, że musimy płacić składki ZUS-owskie w pełnym wymiarze.
Przejdźmy teraz do spółki z o.o., którą prowadzę już od kilku lat i według mnie jest to bardzo ciekawa forma prowadzenia działalności. Jeżeli nie jesteśmy nigdzie zatrudnieni, bo o tym też może trzeba powiedzieć, że jeżeli byśmy robili flipy jako osoba fizyczna, natomiast nie będziemy nigdzie zatrudnieni, no to nie mamy też ubezpieczenia zdrowotnego, czy też nie odprowadzają nam się żadne składki. Natomiast prowadząc spółkę z o.o., gdzie mamy dwóch udziałowców, wystarczy, że ten drugi udziałowiec będzie miał, no tam też były dosyć sprzeczne opinie, natomiast 10-20% już jest taką bezpiecznym pułapem. Jeden udziałowiec ma 80% udziałów, drugi 20% i to już jest wtedy bezpieczne, żeby zrobić jeden myk. Czyli nie musimy już wtedy płacić składek ZUS-owskich w pełnym wymiarze, bo możemy zatrudnić się w takiej spółce jako osoba fizyczna. Po prostu zostajemy pracownikiem w wymiarze pracy na jedną, na przykład 16 etatu na minimalną krajową. Dzięki temu odprowadzamy składki, no aktualnie to jest w wysokości nieco ponad 90 zł, wynoszą wszystkie składki. Składka zdrowotna, emerytalna, chorobowa, wypadkowa, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. To wszystko wynosi nas tylko 90 zł. I co jest w tym najlepsze? Mamy pełne prawo do ubezpieczenia zdrowotnego, tak jak każda inna osoba, która czy to pracuje w budżetówce, czy też w jakiejś firmie prywatnej, no każdy ma takie samo ubezpieczenie zdrowotne, tylko każdy może płacić inną składkę, więc my płacąc tak naprawdę, w zasadzie wtedy ta składka jest chyba zerowa, bo jest to w ogóle zbyt niski zarobek, żeby tam jakaś składka zdrowotna wyszła, nie płacimy składki zdrowotnej, a tak naprawdę mamy ubezpieczenie zdrowotne, możemy bez problemu pójść czy to do lekarza, czy to do dentysty, tak naprawdę skorzystać ze wszystkiego, więc to jest bardzo duży plus. Kolejny plus, że naliczają nam się lata do nabycia prawa do emerytury. No bo z emeryturą jest tak, że jeżeli będziemy prowadzić działalność gospodarczą i odprowadzać te składki w minimalnym wymiarze, no to nabędziemy prawo do minimalnej emerytury. Tak samo będzie prowadząc spółkę z o.o. Też nabędziemy prawo do minimalnej emerytury, jeżeli przepracujemy daną ilość lat. Nieważne, że na 1/16 etatu, ważne jest to, że po prostu jesteśmy zatrudnieni na umowę o pracę, odprowadzane są za nas składki, więc liczy się staż pracy. Teraz nie pamiętam, ale jest to chyba około 35 lat trzeba przepracować, żeby nabyć prawo do minimalnej emerytury. Więc zamiast wydawać po kilka tysięcy kilkanaście tysięcy złotych rocznie, możemy tak naprawdę zamknąć się w kwocie 1000 złotych z małym haczykiem przez cały rok. Mając tak naprawdę te same uprawnienia, które byśmy mieli prowadząc działalność gospodarczą. Na czym jednak polega problem? Można powiedzieć, że problem polega tutaj na księgowości i całej tej otoczce związanej właśnie z papierologią, z dokumentami. Dlaczego? No ponieważ tutaj musimy już księgować każdą fakturę, każdy wydatek, musimy mieć osobne konto dla naszej firmy, musimy powołać zarząd, musimy też robić sprawozdania roczne finansowe, musimy rozliczać się też no na przykład kwartalnie czy miesięcznie z Urzędem Skarbowym, wysyłać deklaracje. Jest tego już tutaj dosyć dużo, więc osoby, które chcą założyć spółkę, no na pewno od razu się na początku zrażą, ponieważ jest tutaj jakaś bariera wejścia. Natomiast tak naprawdę ja na przykład ogarniam to całkowicie sam, nie potrzeba do tego księgowego. Natomiast no myślę, potrzeba raz w roku osobę, ja też akurat umawiam się ze swoją znajomą, która po prostu pomaga mi raz w roku zrobić sprawozdania finansowe, rozliczyć to wszystko, wysłać to do odpowiednich urzędów, więc taka osoba jest przydatna, bo sami tego raczej nie ogarniemy, też musimy mieć specjalny podpis kwalifikowany, no jest troszkę tych rzeczy. Ile czasu zajmuje miesięcznie takie ogarnięcie tego wszystkiego? Tak naprawdę zajmuje kilka minut. Musimy sobie wypłacić wynagrodzenie, wysłać deklarację, która tak naprawdę sama się uzupełnia według tych danych z poprzedniego miesiąca, które wysyłamy. Musimy zrobić sobie listę płac. No nie ma tak naprawdę tego dużo. No, najwięcej pracy jest z fakturowaniem, z zaksięgowaniem wszystkich wydatków i wpływów, które są czy to właśnie z kasy spółki robione, czy też robione, po prostu płacone kartą. No z tym jest trochę zabawy, bo tutaj każdy wydatek musi być udokumentowany i też wpisany na osobne konto, więc no jeżeli będziemy chcieli się pobawić w coś takiego, możemy, zajmie nam to trochę czasu, natomiast nie jest to jakoś bardzo problematyczne. Jeżeli nie, możemy też sobie zatrudnić kogoś, kto po prostu nam te faktury wprowadzi. Ja akurat robię tak, że wprowadzam wszystkie faktury w zasadzie sobie na koniec roku, czy też na początku następnego roku. Zbieram to wszystko do kupy i no mimo, że rozliczam się kwartalnie, natomiast tak naprawdę u mnie jest zatrudniona tylko jedna osoba, jestem to ja. I też w zasadzie w ciągu roku akurat tak się zdarzało, że nie wychodził jakiś tam zysk, tylko dopiero na przykład w ostatnim kwartale, więc tak naprawdę i tak nie wychodził żaden podatek, nie było nawet co wysyłać, więc ja dopiero siadam sobie na koniec roku, na początku roku, robię podsumowanie sprawozdania, przygotowuję to wszystko, wysyłam do urzędu, więc tak naprawdę poświęcam kilka dni w roku na to, żeby stricte ogarnąć wszystko to, co związane z prowadzeniem spółki z o.o. Na dzień dzisiejszy założenie spółki też nie jest jakoś bardzo problematyczne. Można to zrobić przez internet, nie trzeba iść już do notariusza, tak jak to było kiedyś. Jest tych dokumentów troszkę do złożenia na samym początku, natomiast no myślę, że nie ma się czego bać, a też na kanale myślę w przyszłości pokażę, jak taki cały proces od A do Z przejść, bo naprawdę nie ma się czego bać, a można zaoszczędzić tutaj bardzo, ale to bardzo duże pieniądze. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że rozwiałem trochę wątpliwości i zapraszam na kolejne materiały.